W pierwszym sparingu na zgrupowaniu w Grodzisku Wielkopolskim remisujemy z zespołem z Kalisza jeden do jednego. No widać było, że nieprzypadkowo są liderem trzeciej ligi, aczkolwiek my chyba nie do końca dobrze weszliśmy w to spotkanie.
Tak, y, przede wszystkim y, trzeba się skupić na, na aspekcie własnej gry. Myślę, że ten początek był taki, że trochę przysnęliśmy, bo tak naprawdę w sumie chyba pierwsza sytuacja, która została stworzona przez zespół przeciwny, skończyła się bramką. Nie, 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 nie ustrzegliśmy się błędów w polu karnym, bo brakło pokrycia zawodnika, który gdzieś tam został na bodajże jedenastym metrze. I od samego początku trzeba było gonić wynik. To wiadomo też spowodowało, że te, te zacieśniona obrona drużyny przeciwnej była skonsolidowana i było nam na pewno ciężej o to, żeby stwarzać jakieś sytuacje. No i staraliśmy się gdzieś tam realizować swoje założenia na ten mecz i to, co trenujemy tak naprawdę od samego początku okresu przygotowawczego. No i tak w którymś momencie przyniosło to skutek, strzeliliśmy tą bramkę wyrównującą. Oczywiście dążyliśmy do końca meczu, żeby, żeby zdobyć tą zwycięską bramkę, ale niestety już nic nie wpadło.
Z biegiem czasu na pewno się rozkręcaliście, piękna bramka Grzeszczyka. Nie było też trochę tak, że trochę takiego przyspieszenia, dokładności brakowało?
Tak, myślę, że dużo było dzisiaj niedokładności. Nie ma się co tłumaczyć, wiadomo, każdy, każdy gdzieś tam w wywiadach zawsze w trakcie obozu padają te, te, te takie e, frazesy o zmęczeniu, o nakładaniu się treningów. Coś na pewno w tym jest, ale jesteśmy też już na takim etapie rozgrywek, znaczy rozgrywek, przygotowań do rozgrywek, że powoli już tą, tą taką jakość i, i dokładność w każdym elemencie gry powinniśmy e, wyszlifować na taki poziom i taki pułap, że to powinno zaraz być gotowe na ligę, także no jest parę rzeczy, które na pewno trzeba poprawić. Było też dużo, wiadomo, ale przede wszystkim du- dużo, dużo dobrych elementów, tak, w poruszaniu się czy, czy w jakichś aspektach taktycznych. Najważniejsze, że też nie, nie odpuściliśmy i też twardo jakby graliśmy przeciwko drużynie, która od samego początku nam pokazała, że chce z nami, chce z nami grać twardo, twardą, twardą męską piłkę. Także to też pokazuje, że jest charakter w zespole i to też jest jakiś tam plus.
Wspomniałeś o tym, co robicie tutaj w Grodzisku Wielkopolskim. Za wami cztery dni, więcej jest takiej metoryki czy, czy już taktyki?
No, jest to połączone, tak, bo jest dużo treningów motorycznych, jeszcze pod, podciągających trochę nasze parametry typowo fizyczne, żebyśmy byli dobrze, żebyśmy dobrze wyglądali szybkościowo, wytrzymałościowo, ale jest to łączone też z jakimiś elementami czysto piłkarskimi, co jest oczywiste, tak? I zaraz ostatnie dwa trzy dni mieliśmy takie, że szlifowaliśmy dużo, dużo elementów wyprowadzenia piłki, sposobu poruszania się w defensywie, wyprowadzenia piłki do przodu. Także no, różne są elementy, to wszystko się ze sobą przeplata i, i, i finalnie na sam koniec musi się złożyć, złożyć w jakąś konkretną całość i, i mam nadzieję, że tak będzie dwudziestego dziewiątego lutego.
Tomi Cafe, partner klubu G K S Tychy.